Strażnicy, panie burmistrzu, na stopień młodszego inspektora Straży Miejskiej otrzymali awans decyzją pana burmistrza oczywiście pan Jacek Dudka i Andrzej Babik. Na stopień starszego specjalisty Straży Miejskiej otrzymał awans pan Tadeusz Bury. Na stopień specjalisty Straży Miejskiej otrzymali awans pani Elżbieta Drzazga, pan Łukasz Malczyk, pan Bogusław Bisaga i na stopień młodszego strażnika Straży Miejskiej otrzymał pan Kamil Kuchta. Gratuluję wszystkim.
Również gratuluję i pozwólcie, że
Panie i panowie strażnicy, proszę tam po...
gratuluję. Życzę spokojnej służby. Kamil Kuchta. Kamil, gratuluję pierwszego awansu i życzę następnego. Jacek Dudka. Gratuluję. Już. El Elżbieta Drzazga. Gratulacje, życzę sukcesu. Tadeusz Bury. Gratuluję. Proszę. Bogusław Bisaga. Gratulacje. Dziękuję. Życzę sukcesu.
Nie ma komandora.
Andrzeja nie ma, ale za ręce pana komendanta proszę przekazać awans, gratulacje.